Cześć, tu Maciek, musoneo kropka com. Witam Was we wstępie do kursu o kompresji. Zanim omówimy zasady działania kompresora, jego parametry, zalety i wady różnych rozwiązań sprzętowych, a także zalecane ustawienia w odniesieniu do różnych instrumentów, przyjrzyjmy się kilku wybranym zastosowaniom tego efektu. Po pierwsze, kompresorów używa się podczas nagrań po to, żeby uniknąć przesterowania rejestrowanego sygnału. Weźmy sobie na ten przykład taką oto partię pianina elektrycznego. Jeżeli ustawimy czułość wejścia dla cichych dźwięków, to te głośne mogą spowodować przesterowanie. Brzmiałoby to wówczas tak. Jeżeli ustawimy czułość dla głośnych dźwięków, no to może się okazać, że to nagranie w większości będzie bardzo, e, bardzo ciche. O ile w przypadku cichego nagrania traci nieznacznie dynamika i wzrasta poziom szumów, o tyle takiego nagrania przesterowanego właściwie nie sposób naprawić. Rozwiązaniem jest włączenie kompresora lub limitera w torze przed rejestratorem. Po drugie, kompresory pozwalają nam wyrównać poziom dźwięków już w nagranym sygnale. Niektóre instrumenty charakteryzują się ogromną dynamiką, w szczególności bębny i elektryczny bas. Nawet doświadczonym muzykom trudno jest wydobyć z nich serię dźwięków o identycznym poziomie głośności. Poprzez ściszenie tych głośniejszych uderzeń za pomocą kompresora redukujemy różnicę pomiędzy głośnymi i cichymi dźwiękami. Posłuchajcie na przykładzie takiej partii basu. I z kompresją. W ten sposób uzyskujemy spójniejsze dynamicznie nagrania. Chociaż taki efekt nie zawsze jest korzystny, co pokażemy na przykładzie fortepianu i gitary akustycznej. Kolejnym zastosowaniem kompresora jest podniesienie poziomu cichych fragmentów w nagraniu. W skrócie technika ta polega na połączeniu sygnału nieprzetworzonego z sygnałem silnie kompresowanym. Zademonstruję to na przykładzie bębnów. Posłuchajcie, najpierw bez kompresji, następnie z kompresją. Ale ta technika jest przedmiotem osobnego odcinka. Po czwarte, kompresorów używa się w celu uzyskania określonego charakteru brzmienia, na przykład ciepłego, dynamicznego, z dobrze zaznaczonym atakiem, tak jak na przykład w przypadku tego pianina Rhodes, lub też spójnego i dobrze kontrolowanego. W kompresorach sprzętowych możemy spotkać się z wieloma różnymi rozwiązaniami. Najczęściej mówimy o kompresorach Vari-Mu, optycznych, F E T i V C A. Ważne jest jednak to, że każde z tych rozwiązań ma swoje wady i zalety, co nie pozostaje bez wpływu na brzmienie i odpowiednie kompresowanego sygnału. Dlatego właśnie realizatorzy często wybierają konkretne modele do konkretnych zastosowań. W ten sposób mogą uzyskać miękkie czy ciepłe brzmienie wokalu, precyzyjne i okrągłe brzmienie basu, czy też tłuste brzmienie perkusji.
W praktyce, poza funkcjami czysto technicznymi, kompresory są wykorzystywane do uzyskania właśnie tego czy innego konkretnego brzmienia. Różne rodzaje kompresorów omówimy bardzo szczegółowo na przykładach dźwiękowych w kilku osobnych odcinkach. No dobrze, skoro już mowa o kompresji perkusji i basu, to nie można pominąć zastosowania kompresora w celu uzyskania tak zwanego efektu pompowania. To, to już chyba piąte z kolei zastosowanie. Posłuchajcie na przykładzie basu. I z pompą. No dobrze, ale owo pompowanie jest przedmiotem również jednego z osobnych odcinków. Idźmy dalej. Skoro kompresora można użyć do ściszania głośnych fragmentów, to poziom takiego wyrównanego nagrania można następnie podnieść. W ten sposób możemy uzyskać bardzo głośne i efektowne zgrania. Tego rodzaju obróbkę stosuje się zwykle na ostatnim etapie nagrań, czyli w trakcie tak zwanego masteringu. Wykorzystuje się w tym celu kompresory, limitery lub maksimizery, które, jak wyjaśnimy w dalszej części kursu, w istocie są bliskimi krewnymi kompresorów. Posłuchajcie. No i tego rodzaju zabieg ma na celu nie tylko ściszenie okazjonalnych szczytów w obrazie przebiegu fali, ale raczej ciągłe działanie prowadzące do uzyskania wyższego poziomu średniego całego nagrania. No ale oczywiście to nie wszystkie zastosowania kompresora. Kompresora można także użyć do pogodzenia partii, które walczą o miejsce w miksie, zajmując te same zakresy pasma. Bardzo popularnym zabiegiem w muzyce pop i rockowej jest kluczowanie wokalem gitary. Kiedy pojawia się wokal, z natury rzeczy predestynowany do bycia na pierwszym planie, gitara jest ściszana. Do tego dochodzą jeszcze niezliczone zastosowania kompresji pasmowej, która wiąże się z zastosowaniem różnych kompresorów do obróbki poszczególnych pasm. Działania te mogą mieć charakter chirurgiczny, naprawczy lub służyć uzyskaniu konkretnych efektów. Także zapnijcie pasy, ruszamy z tematem kompresji. Bo bez kompresji nie wszystko już brzmi tak dobrze.